Chwileczkę. Jeszcze raz chciałam Państwu podziękować za wspólnie spędzony dzień i życzyć szczęśliwego powrotu do domu i szerokiej drogi.
Dziękujemy.
Dobrze, cieszę się bardzo i pole... Dziękuję bardzo i także polecam się na przyszłość, było mi naprawdę bardzo miło.
Myślę, że na pewno.
Dobrze, dobrze, dobranoc.
Dobranoc, dziękujemy. I czekamy na Do widzenia.
Do Dobrze, dziękuję.
Do widzenia.
O, widzisz, to masz ten najnowocześniejszy tu, a tam teraz ten krzywy taki najtrudniejszy budynek, teraz ten nowoczesny, widzisz? Jak on stoi na
No, no, ta, ta wie, krzywa wieża.
Warszawa. I powiem ci, że ten Pałac Kultury mnie na przykład nie razi. Ja uważam, że on ma specyficzny swój urok.
Mnie też należy do tych, kto
Te krzywi trochę.
powiedzieli, że
No to tak, to fajnie wygląda.
No ale już nie ma tego
Fajnego, nie?
Natomiast tamte budynki są
Ale, ale właśnie Stare Miasto ma estetyki naprawdę.
No bo tam
A to my jedziemy, aha, bo my jedziemy tak,
To jest daleko, to tak pojedzie. Oni, oni też, bo już tam coś też tak nie polecą.
A warto, bo tam jest naprawdę tak odnowione wszystko, aleje rogowińskie. No i mamy tylko ząbki nie mamy.
A kiedy będzie miał?
No wygląd ma placu zamkowego. O, tam masz plac zamkowy.
Nawet nie widać, czy tak zamknięty, czy nie zamknięty.
Jak na...
Popatrz się, Zuzia, popatrz się, Zuzia, popatrz się, popatrz, jaki ładny stadion. Zuzia, popatrz się, jaki ładny stadion.
No, no oni daj, dobra, no już jest.
Zamek jest odnowiony i w tej chwili A w tej chwili
No, już jesteśmy we Warszawie, na stadionie. Na stadionie. Tak, przejeżdżamy właśnie koło głównego wejścia.
Nie pojechali.
No. Nie, nie, nie. No, dzwonię do Zosi telefonu, bo sobie nie wzięłam. No. No i dobra, no to tyle. Na razie dobrze się jechało. Śniegu jest dziesięć centymetrów we Warszawie.
To w nocy to fajnie widać. W nocy, w nocy, w nocy.
Uruchomiony niedawno. Pamiętasz film głośny to, y, według Grocholi, Co na tym moście się samochód, Żmijewski i ten Roman.
Tak, tak. Tak, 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 Tak.
Dokładnie. Dobrze przejedzie pan.
Ale ona też ma amnezję, ja też. Ale pani profesor też nie. Nie, nie.
Otwórz okno, zapytam. Zielone proszę.
Dzień dobry,
Panie, panie. Tak jak, to tak jak ja stałam na przystanku, pamiętam jak stałam na przystanku zerówki pod tym, tam przy burku, jak jeszcze mieszkałam w Tarnowie. No i podchodzi do mnie taka kobiecinka, no taka ledwo, ledwo, ona szkołę. No i ten, i mu, podchodzi do mnie i mówi tak, do mnie, łosło? Ona do mnie mówi.
No, łosło, no no.
O, jak się babka przewróciła, rany boskie, patrz. Gdzie? Tu. No. Widziałam.
Jesteście z samego Tarnowa, tak? Tak. Jesteście nauczycielami? Nie wszyscy, ale ale większość. Czy pierwszy raz u nas w muzeum?
Tak.
Jeszcze raz. Tutaj, tutaj. Ale oczywiście tematyka tego muzeum jest trudna. Czasami mamy zdjęcia rozciągnięte. Bo sobie lepiej wyobrazić, co oni tu robili. Nie ma dzisiaj człowieku zagrożenia życia. Na tej samej hali jest kino Spielberga z Państwem zobaczycie. Drugie piętro w tym sensie, że też jest autentyczne. Mamy tu prawdziwe nazwiska i zasada jest taka, ginie jeden Niemiec za dwunastu Polaków. Za dwóch, przepraszam, za sześciu, stu Polaków rozstrzelanych. Tam za dwóch, dwustu. Na górze jest osób rozstrzanych, na dole jest osób przeznaczonych do rozstrzelania. Jeżeli ktoś dokona kolejnego napadu, tę konkretną osobę z poniższej listy lata dwudzieste, lata trzydzieste, jak ta Mostonka, e, jak się nazywa ta maszyna, e, tutaj mamy maszynę do pisania Henryka.
Karabiny maszynowe. Wszyscy mieli w pistolecie albo list, albo parabelka. Stanowiliśmy oddział najlepiej uzbrojony dla wykopania murów walcowych.
Drodzy Państwo, co my tu mamy? Mamy makietę samolotu P dwadzieścia cztery zarejestrowaną tak zwany Liberator. Mamy prototyp elektrowni galwanicznej, takich fotów kiedyś na tej hali było sześć. Polska jest oddana Sowietom na talerzu. Jeżeli ktoś ma Warszawie pomóc, to niech to, krytycy tak mówią, to niech to robią Rosjanie. Tylko my wiemy, że to oni tego nie zrobią. Kolejna rzecz, prawie cała Europa. Półtora tysiąca kilometrów do Warszawy w jedną stronę, półtora tysiąca kilometrów. I yy, najlepiej to ogarnąć spełnianie warunków światła. Pierwszy samolot startuje o dziewiętnastej, mija kilkadziesiąt minut, startuje drugi, potem trzeci, potem czwarty, piąty, szósty i
Dzieło powstało
Polaków
W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku filmy z powstania zostały odkopane w stanie, w jakim były wyświetlane podczas powstania filmu War. Po zamkniętym pokazie filmów powstańczych zostały one przejęte przez odpowiednie władze państwowe. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku na terenie Fortu Czerniakowskiego odnaleziono kopię różnych filmów przed wojną. Po przewiezieniu ich do archiwum
Okupacja Warszawy piątego października wiatr oddział niemiecki przyjmowana przez Adolfa Hitlera, potem powstanie warszawskie i jeszcze tam będzie część, która jest dopiero budowana, belgijski Belg, który walczył w armii niemieckiej. Stańcie, drodzy Państwo, przy ścianach i posłuchajcie, że też sobie zadawali pytanie, że coś im w tej relacji nie pasowało, dlatego że za bardzo nie kojarzyli takiego. Reszta to szkielety wypalone i drodzy Państwo,
Coś to.
Państwo na przykład Colt amerykański i oczywiście, drodzy Państwo, czwarte źródło to samoróbki, broń wymyślana i produkowana przez samych Prusaków. Jeden z symboli powstania barykady. Powstaje pięćset barykad, płyty chodnikowe, samochody, tramwaje, meble, na barykady. Ale tak naprawdę do tej pory prowadząc jakieś prace budowlane w Warszawie, remontowo-budowlane, kiedy budujesz pierwszą mapę. Do końca powstania tylko Śródmieście Północne i Południowe. Po sześćdziesięciu trzech dniach walki Warszawa musi się poddać. Sierpień to jeszcze w miarę wyrównane walki, to upadek Próbuje się niszczyć ślady armii Krajowej. Odwoła się do procesy polityczne dziewiętnastego dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku strzałem w głowę zostaje, oczywiście zapraszamy ponownie. Pozwiedzajcie sobie Państwo spokojnie muzeum. Wyjście jest z tego piętra pod tym ekranem, schody na dół są telefony, te, które
Ciebie, że ty nie jesz.
Wyjedziemy spod tunelu, będziemy widzieli, e, proszę Państwa, Zamek Królewski. No, budynek bardzo, proszę Państwa, specyficzny, gdyż
Ale teraz zostali z powrotem za.
Pierwsza regata twoja, nie wiesz.
Większa tarcza. Jak całość działa? Bardzo prosto. Bierzemy sobie jakiś świder, za chwilę Państwu rozdam świdry i cały sprzęt. Bierzemy sobie jakiś pokrowy. Robimy taką pętelkę. Widać, że to jest prosta sprawa. Wkładamy.
Tam masz. Zero.
Daj jedynkę. <laughs> Przypomniałam sobie te Zakopane, Krzysiek. Oglądałam to niedawno.
Tak? Tak?
Tak.
Hmm, hmm. Super.
Proszę Państwa, na Solcu. Nazwa tego miejsca wzięła się stąd, iż no, w przeszłości tutaj znajdowały się takie barki. Widzimy zamieszanie, wszyscy stoją przy bramkach. Bardzo dużo jest ochrony. Temu, przepraszam, do muzeum. Ten stadion jak najbardziej można zwiedzać. W cenie właśnie biletu. Tak, kopułkę z flagą. Ten taki charakterystyczny świetlik. I proszę Państwa, tutaj pomnik Armii Krajowej. Tak, coś dla Państwa. Taki żaglowiec.
Wzięła się nazwa tego placu. Zresztą, proszę Państwa, figura świętego Jana Nepomucena była wystawiona jakie tak, jako takie, no można powiedzieć, na pamiątkę wielkiej akcji brukowania ulic w osiemnastym wieku, który zap, którą Państwa Pałac Potocki, obecnie gmach Ministerstwa Kultury i Sztuki. Po prawej kościół Jezui, Karmelitów Bosych, Kościoła Akademickiego Świętej Anny, także z klasycystyczną dzwonnicą. No i wspaniały tutaj widok, proszę Państwa, na Plac Zamkowy, na iluminowany Plac Zamkowy, kolumnę Zygmunta i tam w dali był widoczny kościół Jezuitów i archikatedra Świętego Jana Chrzciciela. A my wjeżdżamy, proszę Państwa, tutaj w ulicę. Natomiast po stronie lewej za chwileczkę zobaczymy Pałac Blanka i Pałac Jabłonowskich. Proszę Państwa, tutaj jest tablica upamiętniająca. W tym budynku został zastrzelony, proszę Państwa, Kamil Krzysztof Baczyński. Tak, dokładnie. A został pochowany, proszę Państwa, zaraz Państwu pokażę, w takiej zbiorowej mogile. O, tu jest taka brama, przechodzi się na tył, tyły zamku. Później po wojnie, proszę Państwa, on Baczyński był ekshumowany i został rozpoznany, że to jest jego ciało po tym, iż miał sześć palców u stopy i medalik ze świętym Krzysztofem. My dojeżdżamy do kościoła, e, przepraszam, do placu. Były takie plany odbudowania Pałacu Saskiego, no ale niestety e, zabrakło funduszy. No i my cały czas, niemalże z każdego, proszę Państwa, miejsca widzimy Pałac Kultury i Nauki, najwyższy obiekt zabytkowy w Polsce. Po prawej stronie Hotel Europejski. Naprzeciw około z taką, z taką rotundą, prawda? W tamtym miejscu znajdowała się pierwsza w Warszawie opera. Tak, Pałac Kultury świetnie iluminowany, a tutaj troszeczkę bliżej z naszej strony, proszę Państwa, gmach Pasty, o którą zresztą się te, toczyły w czasie Powstania Warszawskiego krwawe, <clears throat> krwawe walki. No, na szczęście zwycięstw, które zakończyły się zwycięsko dla Polaków, gdyż, proszę Państwa, w tym budynku znajdowały się główne, e, główna centrala telefoniczna, tak? Czyli kto miał centralę, kto, to, ten, kto miał centralę, ten miał właśnie władzę nad generalnym gubernatorstwem. I proszę Państwa, po stronie e, z kolei e, lewej pierwszy McDonald's w Polsce. <laughs> Gdzie się znajduje teraz Pałac Kultury i Nauki, znajdowało się tak zwane małe getto, o którym wcześniej e, wspomniałam. E, Pałac, sam pałac powstał na kanwie, można powiedzieć, trzech ulic: Śliskiej, Złotej i Siennej. E, Jakbyśmy przespacerowali się naokoło Pałacu Kultury, to w niektórych miejscach jeszcze widać zaznaczone kostką, e, inną kostką klinkerową właśnie miejsce, w którym przebiegały mury getta. I w ogóle w niektórych podwórkach, jak zaczniemy tak penetrować, to z kolei zachowały się autentyczne fragmenty getta warszawskiego. I proszę Państwa, naprzeciwko widzimy, tak, znaczy no Złote Tarasy to tak, tutaj po stronie prawej i naprzeciwko Hotel Polonia ze wspaniałą taką secesyjną, e, <clears throat> secesyjnej szacie. Proszę Państwa, na tym przykładzie, na przykładzie właśnie tej pierzei, możemy sobie wyobrazić, jak wyglądała przedwojenna Warszawa. Rotunda, lewej.
Lewej.
Tak.
Już wiemy, że jak pani pani Olu powie prawej, to jest lewa. My to już wiemy, proszę się nie przejmować.
Dobrze. A my jedziemy, proszę Państwa, ulicą Marszałkowską. Teraz skręcamy w Aleje Jerozolimskie. E, proszę Państwa, e, nazwa ulicy wzięła się stąd, iż e, no niestety sama osada nie powstała zbyt wiele, ale zbyt długo, lecz e, właśnie nazwa e, ulicy Aleje Jerozolimskie funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Jeszcze raz chciałam Państwu podziękować za wspólnie spędzony dzień i życzyć szczęśliwego powrotu do domu i szerokiej drogi.
Dziękujemy. Szeroką drogę, natomiast dziękujemy za cały dzień, było super.
Dobrze, cieszę się bardzo i pole...
Zapraszamy do Tarnowa.
Dziękuję bardzo i także polecam się na przyszłość, było mi naprawdę bardzo miło.
Myślę, że na pewno.
Dobrze, dobrze, dobranoc.
Dobranoc, dziękujemy. I czekamy na Do widzenia.
Do widzenia. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
No, już jesteśmy we Warszawie, na stadionie. Na stadionie. Tak, przejeżdżamy właśnie koło głównego wejścia. No. Nie, nie, nie. No, dzwonię do Zosi telefonu, bo sobie nie wzięłam. No. No i dobra, no to tyle. Na razie dobrze się jechało. Śniegu jest dziesięć centymetrów we Warszawie. Tak?